To jest Wieczór WTK, Mateusz Borys. Dobry wieczór. Portal o kulturze, Żydach, artystach i Wielkopolsce. Od kilku dni działa portal chaim-zycie.pl. Jego twórca, Andrzej Niziołek, autor wielu książek o poznańskich Żydach i współzałożyciel fundacji Tu żyli Żydzi, jest Państwa i moim gościem. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Panie Andrzeju, na samym początku pytanie trochę takie przewrotne, nie chcę mówić, że podchwytliwe. W opisie portalu czytam: portal o kulturze, Żydach, artystach i Wielkopolsce. A przecież wszyscy wiemy, czego i o czym i o kim tak naprawdę będzie tam najwięcej. To dlaczego Żydzi są dopiero na trzecim miejscu?
Żydzi są na pierwszym miejscu we wszystkich tych czterech przypadkach, we wszystkich tych czterech słowach. Jeżeli artyści zajmują się kulturą na portalu Chaim Życie, to prezentuje ich twórczość podejmującą wątki żydowskie, tematy żydowskie, odniesienia żydowskie. Jeżeli Wielkopolska, to Wielkopolska wielokulturowa, wielonarodowościowa z uwzględnieniem, no tutaj ze szczególnym naciskiem na Żydów. Jeżeli artyści, to tak samo, więc właściwie Żydzi są na trzecim, bo tak ładniej się układało, ale są na pierwszym we wszystkich czterech tych przypadkach.
Panie Andrzeju, pan już od wielu, wielu lat tłumaczy poznaniakom, jak bardzo żydowski kiedyś był Poznań, jeszcze do niedawna był Poznań. Ten portal, rozumiem, będzie to pokazywał jeszcze bardziej.
Ten portal to jest krok dalej. Takich jak ja ludzi jest w Wielkopolsce bardzo wielu. Działają w swoich miejscowościach, prezentują ich zabytki, piszą teksty historyczne, przypominają wydarzenia, dbają o cmentarze. I pomyślałem sobie, pandemia to właściwie spowodowała, że należy się policzyć, że tak powiem, należy zebrać siły, zobaczyć, ilu ich jest, ilu nas jest. Dlaczego? Dlatego, że mam wrażenie, tutaj pracując czy zajmując się tym tematem w Wielkopolsce, w Poznaniu, że jest duże rosnące zainteresowanie na ten temat, że poznaniacy i chyba Wielkopolanie są ciekawi. Przecież myśmy jako region byli przez wieki, tak samo jak Wschód, wielokulturowi, wieloetniczni i to dziedzictwo gdzieś należy przywracać, więc myślę, że to jest ten pomysł wyjściowy. Ja się zajmuję Żydami, w związku z tym tematyka żydowska, ale ten portal, wie pan, nie powstałby, gdybym ja sobie tylko chciał go stworzyć sam. On ma wielu współtwórców, a są nimi ci wszyscy ludzie, którzy odpowiedzieli na mój apel, na mój pomysł i zamieszczają, przysyłają swoje teksty, przysyłają materiały różnego rodzaju, zaufali mi i myślę, że wspólnymi siłami zaczęliśmy coś fajnego tworzyć, coś, co może być bardzo, bardzo ciekawe.
No właśnie, na portalu jest już całkiem sporo artykułów. A czego na portalu będzie najwięcej i czy są jakieś tematy, których będzie pan chciał unikać?
Nie ma tematów, których będę chciał unikać. Podejmuję każde, nawet trudne tematy. Myślę, że bardzo chętnie bym je podjął, bo dlatego, że to jest element też jakby naszej historii i rozliczenia. Jeżeli jakiś cmentarz był gdzieś zdewastowany i ktoś go dzisiaj coś na nim pobudowano w okresie PRL-u powiedzmy, ktoś go dzisiaj chce upamiętnić, to te dwa fakty są elementami naszej przeszłości. Najpierw zbezczeszczenie przez Niemców, później obojętne potraktowanie przez nas samych i teraz upamiętnianie. Czego będzie najwięcej? Wie pan, ja sam nie wiem, czego na nim będzie. To jest sam początek. W 3 miesiące nie da się stworzyć tego portalu. Natomiast zaczynałem go robić z taką myślą i z takim przeczuciem, że materiałów jest bardzo dużo, tylko są nieznane. I że takich działaczy jest dużo i są nieznane. I rzeczywiście tak się dzieje. Od czasu, kiedy wpadłem na ten pomysł, już ileś tematów nowych mi się pojawiło, które już częściowo są na portalu, jak na przykład ostatni tekst, jeden z ostatnich tekstów o fotografkach znanych na świecie, a pochodzących z Poznania, Lotte i Ruti Jacobi. Ale też, wie pan, dzwonią do mnie różni regionaliści, na przykład z Koźminka, z Szamotuł, z Konina. To są nowe kontakty, które myślę zaraz będą owocować nowymi materiałami, nowymi wydarzeniami. Na przykład w Koźminku się dowiedziałem, że 28 września jest otwierane lapidarium. I normalnie bym tego nie wiedział. Myślę, że to jest ważne, żeby to nagłośnić też w Wielkopolsce, że takie inicjatywy powstają, bo one gdzieś toczą się i one przechodzą do lokalnie. Ale to jest sprawa, myślę, taka wspólna nasza w Wielkopolsce. Po prostu upamiętniać i zbierać szyki.
Powiedział pan, że portal jest bardzo młody, jesteście na początku swojej drogi. Pan jako autor wielu książek, ale też dziennikarz. Jestem ciekawy, czy jest gotowy do działania w internecie, bo wie pan, jak się działa w internecie. W internecie musi być szybko, natychmiast, z ostatniej chwili. Im większe litery, tym bardziej czytający się artykuł. Jest pan gotowy do takiego działania, czy ten portal będzie miał zupełnie inny charakter?
Myślę, że będzie miał mieszany charakter. To znaczy ja traktuję Facebook Fira 1915, którego od lat używam, jako to narzędzie do szybkiego informowania, sygnalizowania, natomiast ten portal ma być trochę jak biblioteka. Ten portal ma być jak zbiór rzeczy, do których można wracać. Nie trzeba ich szybko przeczytać. Jeżeli tam umieściłem książkę Joanny Roszak, bardzo dzięki niej zresztą, że ona ofiarowała tą książkę, upubliczniła ją, bardzo ważną na temat poznańskiej synagogi, a tak naprawdę na temat obcości tego miejsca i naszej obcości wobec pamięci Żydów, to nie po to, żeby ktoś ją przeczytał jak newsa, tylko żeby miał czas, mógł wieczorem usiąść sobie, ściągnąć to na przykład na swojego tableta czy inny materiał, nośnik odczytujący książkę i spokojnie przeczytał. Jeżeli tam umieściłem film, to ten film trzeba też w spokoju obejrzeć. I tak fragmenty książek tak samo. Więc jak mówię, to nie ma być newsowy portal. To ma być portal, który zaprasza do pewnej refleksji i zadumy.
Panie Andrzeju, to tak już kończąc powoli.
A dlaczego życie, może powiem?
No właśnie, to niech pan powie.
Dlaczego życie? I w nazwie fundacji Tu żyli Żydzi, i w portalu Chaim Życie powtarza się to słowo życie. Dlatego, że wie pan, ja nie traktuję historii Żydów w Poznaniu jako przeszłość. Ja w ogóle nie interesuję się upamiętnianiem ani dbaniem o pamięć. To znaczy ta pamięć sama przychodzi wraz z życiem, a życie to jest to, co my podejmujemy dzisiaj wobec tamtego dziedzictwa, naszego dziedzictwa wielkopolskiego. Jeżeli zajmujemy się tym, jeżeli przywracamy historię ludzi, to wprowadzamy je w krwoobieg dzisiejszy. Fundacja, którą założyliśmy, ma takie dwa mianowniki, dwa wspólne określenia, które uogólnione oddają jej charakter. To jest fundacja opowieści i spotkań. Opowieści o ludziach, którzy tu żyli, i spotkań z ludźmi, którzy dzisiaj żyją. Jak ja spotykam się na wycieczkach z ludźmi, to przekazuję im historię tamtych ludzi, którzy żyli. Jeżeli organizujemy, a zamierzamy wymianę młodzieży, następuje wymiana spotkań, następuje spotkanie Izraelczyków młodych Izraelczyków z młodymi poznaniakami, więc zależy nam na takim żywym kontakcie, na życiu po prostu. Historia ma służyć życiu.
I to doskonała puenta naszej dzisiejszej rozmowy. Bardzo dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.
Andrzej Niziołek, twórca portalu chaim-zycie.pl, był Państwa i moim gościem, a już za chwilę godzina 17:30 i pierwsze wydanie Pulsu Dnia. Proszę zostać z nami.